Cześć Wam, tak jak mówiłem, że nagram filmik odnośnie plonowania pszenicy Memory. Więc tak, znajdujemy się na poletku o areale hektar 31. Jak widać, około 70%, 60% zostało już wykoszone. Przyczepa jest 9-tonowa, no i już jest praktycznie pełna. Podejrzewam, że plon jest na poziomie około 10 ton, może nawet troszeczkę powyżej. Zbadam to dokładnie później, aczkolwiek no prognozy są optymistyczne. Kombajn już leciwy, ale daje radę. Ma problemy, trudności, ale świetnie sobie radzi. Pszenica naprawdę dobrze, dobrze, dobrze sypie w tym roku, także jestem bardzo zadowolony. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.